Dzień dobry, witam serdecznie i dobry wieczór. Wszystkie zodiakalne lwy. Dziś rozkład tygodniowy od 14 do 20 stycznia 2023 roku. Rozkład ogólny. No, zobaczymy, co tydzień przyniesie drogim lwom. Oczywiście standardowo zapraszam na kanał. Mogę mówić trochę ciszej, bo coś mnie w gardle drapie. Zresztą słuchając siebie, to czuć, że od kilku, już chyba kilku dni, bądź nawet i dłużej męczą mnie zatoki, bo strasznie się zatykam, ale mniejsza o. Dobrze, energia tygodnia. Wasza energia, lwy. Co z przeszłości ma wpływ na ten tydzień? Podstawy sytuacji w tygodniu. Rada dla Was. Co jest Waszym pragnieniem? No i jaki będzie wynik tygodnia? Przygotujemy talię dopowiadającą. Przypominam, że już są rozkłady miłosne na miesiąc luty, więc zapraszam do oglądania, do zapoznania się, w szczególności jeżeli znacie, to ze swoim zodiakiem wenusjańskim. Dobra. Talia do dopowiadań przygotowana i rozpoczynamy. Energia tygodnia to jest As buław. W tym tygodniu, drogie lwy, będziecie w swojej energii, w energii ognia, będziecie kreatywne, będziecie pełnej odwagi, pełni entuzjazmu i będziecie wręcz bym powiedział niepohamowane w swoich działaniach. Będziecie parły do przodu i przede wszystkim będziecie czerpać niebywałą radość z tego tygodnia. Po prostu, no, ja myślę, że czuję taką pozytywną siłę, jak patrzę na tą kartę i wiem, że będziecie miały taką siłę. Dobrze, jaka jest wasza energia?
Energia dziesiątki kielichów. Obfitość, szczęście, radość. Radość tego, w co macie w środku. Radość będziecie czerpać z głębi waszego wnętrza. Będziecie w energii radości z bliskimi i mam wrażenie, że to wy będziecie powodem tej radości. Tak patrzę na tą kartę i mam jeszcze takie wrażenie, że wam się to będzie podobać. Wy to zaakceptujecie. Taką będziecie mieli energię. Dobrze, co z przeszłości ma wpływ na tydzień? No, przemyślałyście sobie chyba to i owo z poprzedniego tygodnia i doszłyście do jakiejś równowagi emocjonalnej. Poukładałyście sobie w sercu i w duszy to, co powinnyście, drogie lwy. I myślę, że wasza emocjonalność i wasze intuicyjne podejście wprawiło was właśnie energię 10 kielichów, co jest jeszcze dodatkowo podbite energią tygodnia, czyli waszą energią ognia. Dobra. Co będzie generować sytuację? Królowa. Podstawy sytuacji w tygodniu. Dla was sytuacje będą... Tu poczułem taką małą zagwozdkę. Patrzę na kartę Królowej Mieczy i mam wrażenie, że wy będziecie nawet nie tyle co ostre dla kogoś, czy ostre w osądzie, czy ostre w swojej emocjonalności, ale mam wrażenie, że ta królowa dla was będzie taką szansą do bycia w 100% szczerym w tym tygodniu. Czyli będziecie korzystać ze swojej odwagi i entuzjazmu, ale będziecie również bardzo szczerymi lwami. Bez żadnego kombinowania, bez Bez żadnych matactw. Będziecie takimi osobami otwartymi i błyskotliwymi w swych wypowiedziach. <sighs> Rada. No piękny macie ten rozkład. Po prostu ogrzewajcie się we własnym słońcu, czerpcie energię z siebie samych, czerpcie energię z tego, co robicie dookoła i korzystajcie z tej energii. Radą jest dla Was to, żeby nie bać się podejmować inicjatyw, korzystać z tego. Popatrzcie się, jaki w ogóle tu macie układ. No nie wiem, co by musiało się stać, żeby przedobrzyć, że tak powiem. Jakie jest wasze pragnienie? Wasze pragnienie jest wyrwać się z jakiegoś dołka emocjonalnego. Jakby coś by wam na duszy leżało, ale co wam takiego na duszy leży, na sercu, na wątrobie? Dziewiątka buław, ósemka, trójka. I to będzie w ten sposób, drogie lwy. Wy jesteście po prostu w emocjonalnym roztargnieniu i jesteście tym już zmęczone, bo macie ósemkę buław. W tej talii ósemka buław według mnie jest kartą ochrony. Tu popatrzcie się, że te buławy jest anioł, bądź przedstawienie Erosa, który trzyma strzałę włócznie. Te buławy go chronią, a on chroni ludzi, którzy są za nimi. I tutaj chodzi, że wy będziecie podejmować działania ochronne i powinniście się nie bać współpracy z ludźmi, ale powinniście się wystrzegać według mnie tych kielichów, bo dlaczego powinniście się wystrzegać tych kielichów? Powinniście się wystrzegać tych kielichów, bo one was będą prowadzić do jakichś tam przyjemności. Mam wrażenie, że to tak będzie odwracać waszą uwagę.
od tego, co jest naprawdę ważne, czyli współpracy z ludźmi i bycie w tej energii ochronnej, bo wy już jesteście zmęczeni i wam to nie daje tak jakby spokoju. Jesteście zmęczone czasem przeszłym i waszym pragnieniem jest niebywale oderwać się od tego. I ten tydzień będzie bardzo dobry do tego, żeby się oderwać, bo wam się będzie po prostu wszystko tutaj układać. I jakie będzie zakończenie tygodnia? Zakończenie tygodnia <laughs> będzie siódemką mieczy. Zakończenie tygodnia jest takie, żebyście po prostu w tym tygodniu, będąc przy tej dobrej energii, troszeczkę nie przekombinowały. Bo jak już tak dobrze nam idzie, to sobie pozwólmy troszeczkę na no, jak się nie da zgodnie z prawem, no to spróbujemy troszeczkę poza albo nagiąć, ale tu nie chodzi o to. I ja bym was wystrzegał właśnie od wszystkich działań, które by was skłaniały do nieszczerości. Patrzcie, podstawą sytuacji będzie szczere zachowanie. Jesteście w dobrej energii emocjonalnej, czerpiecie. Energia tygodnia to jest energia odwagi, podejmowania. Macie super energię, ludzie będą się chcieli ogrzewać wokół was i wy będziecie ogrzewali ludzi swoim światłem. I waszym pragnieniem jest się wyrwać z tej trójki emocji, bo wy już jesteście zmęczeni pewnymi działaniami, ale nie przekombinujcie. To jest taka rada dla was, bo w tym tygodniu, jako wynik, jako całość tygodnia chodzi o to, żebyście się nie okazali nieszczerzy. I jeszcze dopytamy, dlaczego jest tu ta siódemka w tym wyniku. Bo możliwe, że musicie się wystrzegać kogoś, kto będzie chciał być nieszczery wobec was. Albo będzie wam chciał zrobić psikusa, więc ta siódemeczka mieczy jest tutaj, bo ktoś was obserwuje i ktoś wam, można powiedzieć, mocno zawiści. Mam wrażenie, że widzi was na piedestale, ktoś jest tam w tym tłumie i będzie wam chciał troszeczkę dopiec. No i popatrzcie się. Jest diabeł, jest paź i jest... Ktoś po prostu jest nieszczery wobec was, zazdrości wam bystrości waszej i będzie chciał wam zrobić coś złego. Będzie nieszczery, będzie agresywny, będzie działał wobec was na waszą szkodę. I tego się, drogie lwy, wystrzegajcie, bo macie fajną energię, dobrą energię i możecie zdziałać bardzo dużo dobrego. I zawsze zachęcam, żeby robić po prostu dobre rzeczy dla siebie i dla innych. No. Dziękuję Wam i życzę dobrego tygodnia. Pozdrawiam i na luzie.